Okej, tura numer dwa. W sumie mecz numer dwa, bo jest to single elimination. Nie, nie chcemy mulić. Świetnie się trafiło, bo mamy Evolving Wilds, dzięki czemu wyciągnę brakującego czerwonego landa. Landa. Mm, tak. Drugi czarny, nie najgorszy. Tak więc będziemy w stanie zagrać w sumie wszystko, co tu jest. I w tym momencie czekam do trzeciej tury, żeby zagrać stwora z First Strike'iem, a następnie zagrać Scouta i Infernal Scarring na Akroanie, dzięki czemu interakcja będzie naprawdę silna. Chyba coś przeoczyłem. Albo przegapiłem turę. <laughs> No niemniej. Bardzo niefajnie. A może nie przeoczyłem tury? Nie, to była jego druga. Zaczął pierwszy, teraz moja druga. Nie, nie przeoczyłem tury. No, załatwiłem się trochę tym Skyrigger Giantem, bo ten podwójny koszt czerwonej tutaj boli. Alchemist Vial. Okej, okej. No dobrze, i w tym momencie tak naprawdę dużo zależy od dobranej karty. Czy chcę wystawić Akroana? W sumie mogę, w sumie nie narusza to mojego planu, żeby dograć obie karty. No wolę, żeby przeciwnik poświęcił to tak szybko, jak to możliwe. A jeżeli ma tak teraz zrobić, to tylko lepiej. No proszę, Artificer. I nie będzie miał już many. Dzięki czemu plan już się powiedzie.
I uderzy za całkiem konkretną ilość, bo za cztery i będzie stworem pięć na trzy. Co dla przeciwnika nie jest dobrą wiadomością. Okej. No jeszcze tom do tego. Więc najpierw zagramy skauta. Zaznaczamy stwora, który nie może być zablokowany, ponieważ ma dwa siły bądź mniej. Tak, teraz dalszy spell. Dajemy mu plus dwa, plus zero i kiedy ginie, to ciągniemy kartę. I nieblokowalnym stworem przechodzę do ataku. I już jest pięć na trzy. Następna tura to Ram Roller, a później Tom, żeby roller atakował i był stworem cztery na trzy. Tak, tak. Pom, pom, pom. No i będzie chciał strzelać za jeden przestapowanie dwóch artefaktów. Przekonałem się już na, na początku, próbując grać w taki sposób, że ten enchantment wcale dużo nie robi. Będzie nas atakował jednym lataczem najprawdopodobniej. Albo wcale. Aha, tak myślałem. No i w tym momencie ma do tapnięcia dwa artefakty, żeby zabić mi tego jednego panocka. No proszę. Jest i demon. W sumie nie mam nic, co mógłbym w tym momencie wyłożyć sensownego, więc po prostu przejdę do ataku. I w drugim mainie dopiero wyłożę tego islanda. I rollera. <laughs> No i poświęca, pozostawiając sobie do bloku tylko i wyłącznie topterka. Ten nie może atakować, bo przeciwnik nam wyłączył artefaktem. Ja natomiast bardzo chcę, żeby mi zablokował, no ale nie zablokował. Dobra nasza. Więcej obrażeń zadanych. To się liczy. Ram Roller w stole. Następna tura to Tom. Ja tak wypaśnymi stworakami. Chyba że dojdzie ląd, to zagram Kotofeda. No proszę. Kolejni latacze. Niemniej atak dopiero teraz założył. O proszę, atakujące stwory mają plus jeden, plus zero. I zostały mu w tym momencie dwa artefakty, które może tapnąć. Ostatecznie ma trzy, ale użyć może tylko dwóch, więc może tutaj strzelić w tego jednego człowieczka. Co daje mu całkiem przyzwoite taktyki, jeśli chodzi o blok. Bo może blokować tymi dwoma stworami tego, a następnie tapnąć dwa artefakty, żeby ściągnąć tego. Trzech obrażeń nie zada koledze z First Strike'iem, więc o tyle lepiej. O proszę. I wykłada nam Toptera z lataniem. Co sprawia, że automatycznie chce mieć to w stole. Bo wtedy Ram Roller będzie miał cztery na trzy. Przeciwnik atak. Łącznie jedenaście w sile. Przeciwnik teraz będzie musiał naprawdę dużo poświęcić, żeby wyjść z całej tej sytuacji. No proszę, ten first strike tu nie robi. Czyli blokuje po prostu na ilość. Jak najbardziej ok dla mnie. I strzela, tak, strzela w tego jednego. Czyli ostatecznie nie przyjmie obrażeń, ale zostanie tylko z dwoma stworkami.
Wciąż może strzelać za jeden. Może ściągać toptera. A, denerwuje tymi stworkami. W przypadku, kiedy wyjdzie ląd, to po prostu kotopet wyjdzie. Raczej nie będzie używał topterów do ataku. Będzie atakował najprawdopodobniej tylko tym jednym, jeżeli w ogóle. Bo może będzie wolał zostawić je do bloku. Tak. Czyli woli zablokować mnie całego i strzelać. Czyli łącznie może całkiem sporo obrażeń tu wyrządzić. A u mnie trafił się Guardian. Hmm. Czy wystawić Tom, czy Guardiana? Jeżeli strzeli w Toptera, to Ram Roller może nie zadać dość obrażeń. Więc wolę zagrać go już teraz i teraz przejść do ataku, bo w momencie, kiedy trafi Toptera podczas ataku, może się zrobić nieciekawie. W sumie tych dwóch kolegów zostawię. Czy nimi atakować? To jest dylemat. Obstawiając dwoma stworkami, w sumie tak. W najgorszym przypadku po prostu zablokuje mnie odpowiadającym lataczem, co włączy innego człowieczka z bloku. Jeżeli będzie próbował nawet zablokować wszystko tutaj, żeby pozbyć się któregoś z nich, co w sumie jest nierealne, bo ten ściąga wszystko przy first strike'u, więc zmuszę go do oddania mi stwora. Ramrollera może zablokować dwoma stworami przed jednym i drugim z tych, a drugą odpowiadającą parą strzelić tu, znaczy zablokować tu i tapując strzelać tu.
Oj, chyba tutaj użyję. No mniej więcej o to mi chodziło rzeczywiście. I to jest... Hmm. Nie no tak, wolę oczywiście w tego najpierw uderzyć. No i to oddał mi... Czyżby chciał tak poświęcić? Nie, będzie tapował, żeby zadać tutaj dwa punkty obrażeń. Tak jest. Raz, dwa. Obrażenia w First Strike'a poszły. Teraz idzie reszta. Przeciwnik został z jednym stworem. Przeżył tę turę, ale na niewiele mu się to zda. <laughs> Z uporem maniaka wykłada tych lataczy, co wcale nie poprawia jego pozycji stołu. No okej. Czerwony ląd to znaczy, że mogę zagrać to. Brak lądu oznacza, że zagram to. Jaim, Jaim Dae będzie atakował mnie lataczem. Czy odpuści atak? Odpuścił. Bardzo dobrze. Sowa. Sowa, która ma proesa, która może wyrządzić naprawdę okrutne szkody. Więc tak. Przejdziemy do walki. Zaatakuję tymi dwoma stworami. Wrzuci mi pod nogi cokolwiek, no bo to go technicznie zmusi do tego.
Ale czy automatona będzie próbował zabić? Wygląda na to, że nie. Więc jeden z automatonów zginie. Przepraszam, z, z aeronautów zginie. No i w tym momencie sowa. Czyli jeszcze w automatona. Dostanę trzy punkty życia. No i tworzy się tu wciąż siła. Przeciwnik dobrze się trzyma, może zadać teraz dwa punkty obrażeń, ściągając dla przykładu aeronautę. Bądź, co gorsza o zgrozo, pozbywając się mojego Akroana. Bo może w niego strzelić dwa razy i bloknąć czymkolwiek. Choć w sumie nie, bo przecież nic mi nie zada obrażeń przy bloku. Hmm. Mogę zagrać demona, ale z nim się wstrzymam. Zaatakuję przeciwnika w taki sposób. Pozostawiając pozór tego, że chcę pozostawić coś do bloku, jego zmuszając teraz do intensywnego bloku. No i za chwilę po prostu wystawię demona. Bardzo możliwe, że skończę to grę. Co bym zrobił w jego przypadku? Próbował się pozbyć jak najszybciej wszystkiego. Czyli raz, dwa, trzy dał tu. Raz dał tu. Chociaż nie, to w sumie niewiele mu da. Tak, w tym momencie jest ok. Wtedy jeden musi pójść do bloku Crusadera. I teraz tapując dwa razy może zniszczyć mi aeronautę.
I teraz jest tap, tap w aeronautę i tap, tap w aeronautę. Dzięki czemu on pozostanie ze stworem jednym topterkiem. Koniec. Brak kart na ręce, jeden topter. U mnie z kolei pojawi się za chwilę demon sześć na sześć w kolejnej turze. Będzie atak za pięć na trzy. Stworem cztery na cztery podbitym z tomu, demonem sześć na sześć. Czyli łącznie za piętnaście plus topter. Czyli w rezultacie czekamy już na ostateczną turę. Tak jest. No, strzelił raz. A za drugim razem wybrał siebie? No nie wiem. Myślę, że nie tego się spodziewałem. No okej. Main. Wchodzi demon. Kiedykolwiek permanent posiadany przez innego gracza jest odkładany na cmentarz z gry, ciągnę kartę i tracę punkt życia. Więc w rezultacie, atakując mnie topterem, blokując tego toptera, ja dobiorę kartę, stracę punkt życia, ale będę naprawdę mocno do przodu.
Your game has started.